Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, to już drugi odcinek Terrarii na kilofie, więc dzisiaj no troszkę się zmieniło, niestety poza kamerą, poza nagrywaniem, gdyż no miałem małe problemy z dźwiękiem, ponieważ nagrałem odcinek, ale no niestety dźwięk mi się nie nagrał, coś mi się zepsuło. Teraz się już, no, <laughs> szczęście, że się nagrywa. No ale niestety nie nagrałem tego, jak robię tutaj daszek. No i a tam trochę kopania było, trochę surowców zebrałem, ale i tak to mało, więc dzisiaj udam się jeszcze na ten zbiór surowców. Pójdę uzbierać troszkę kamienia, bo będę chciał zrobić taki duży kilof tutaj. Tak, na to, że nazwałem tak oto tę serię Terraria na kilofie, więc będę chciał zrobić taki kilof. Ale na to potrzebuję kamień i drewno. No to się udamy w te strony. Ech, niestety akurat noc musi być teraz. Więc tak, zetnę te drzewa tutaj, daleko się nie będę oddalał. O, widzę, że tutaj mamy... Kurde, dzbanki, o tak, dzbanki. Z nich zawsze coś pożytecznego się wydobędzie. Tutaj damy jakieś światełko i zaczynamy ścinać. To ja może tak przyspieszę tempo, żeby, no, szybciej było.
Okej, jestem już z wami. No już kończę zbierać te surowce, dużo ich tam nie było, zebrałem raczej więcej drzew. Dalej już mi się nie chce tego zbierać. Mam nadzieję, że tyle starczy. W końcu to i tak dużo nie będzie. Jak widzieliście, zebrałem parę tych dzbanków, znaczy tych rzeczy z dzbanów, więc no trochę mi tam dało, na przykład tego żelu, czy gel, to jest chyba żel, co daje jednak te pochodnie. Muszę zrobić sobie trochę strzał. Strzały robi się z stone'a i z no, paru dech, więc łatwo to zdobyć. A teraz zajmę się może budową. Tylko może nie wiem, jak to zrobić. Czy może nad domkiem? Nad domkiem będzie ładniejsze. No dobra, zrobimy nad domkiem. Zacznę od podstawy. Tylko będę musiał zrobić tutaj... O, wezmę trochę ziemi. No dobra, mam tu. Takie coś, żeby oczywiście z tego było na utrzymaniu. Trochę za duże. Będę robił to teraz na ślepo, bo nie wiem, jak to będzie miało wyjść. No może tak damy. Dobra. Wypełnienie. Kolejne te. No, dawaj. Okej. Wiecie, co mam na myśli? Takie coś, nie? Tak o. Teraz dół tak samo, a potem zrobimy taki półksiężyc.
Co myślicie, może tak? Coś takiego. O, to fajnie wyszło. No dobra, to ja to już dokończę, żeby no nie tracić czasu i zaraz do was wracam. No dobra, tak to wygląda. No i szczerze mówiąc mi się podoba. Nie wyszło to całkiem źle. Może kiedyś to ulepszę, może kiedyś zrobię to z jakiegoś szczerego, czystego złota. A na chwilę obecną niech pozostanie tak jak jest. Będzie to jako pierwszy oznacznik tej serii, element, który będzie mówił, że to jest seria z sezonu pierwszego i w ogóle może kiedyś będą to wspomnienia. No, dodam parę lampek i na tym zakończymy ten odcinek. Tak, tylko muszę tam wejść do góry jakoś. Znowu będę musiał niszczyć tę ziemię. No nawet fajnie to szczerze mówiąc wygląda. Nie wygląda to wcale źle, nad domkiem fajnie to wygląda. No tu może dam. Chcę zobaczyć, czy to się będzie świeciło razem z górą. No dobra, muszę tu dać jeszcze. No i tak to oto wygląda. Mnie się naprawdę strasznie podoba. Jest to mój pierwszy taki wykonany w Terrarii, no nie wiem jak to nazwać. Jakaś rzecz taka, no nie wiem, typu speed art może. No i tak, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. O, tak, spadająca gwiazda. Ale to opowiem już w drugim, w trzecim odcinku. A na chwilę obecną się z wami żegnam. Na razie, cześć!